To one mnie napędzają, nawet gdy rany już się zasklepiły.
Siemano, dzisiaj zagramy sobie Morganką pod full cooldowny.
Witaj w Summoner's Rift.
Na jungli niestety, bo nam się tak trafiło. Ale myślę, że to nie będzie żaden problem.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Także też wolałbym mida, no ale niestety
Ten świat to wszystko, co mam.
nie ma co narzekać. Na jungli myślę, że też się da tym całkiem przyjemnie grać. Tylko też będzie kwestia tego, że Amumu będzie nam często bijał. Chociaż wątpię w to.
Prawda jest mrocznym lustrem.
Także myślę, że dosyć na początku będzie dosyć szybszy clear miał, jak my.
Pojawiły się stwory.
Ale w trakcie gry gdzieś się to zrówna. Pójdziemy też w budki pod CDK, żeby jak najbardziej spamować stunem.
Tylko ci, których kochamy, mogą złamać nam serca.
No i wiadomo, jak najczęściej wbijać na ganka. Większe cooldowny, tym szybciej będziemy mogli ich stunować. Chociaż mój bot niestety nie chce nam tu pomóc. Więc będzie ciężko z tym blue.
Tworzę własną sprawiedliwość.
Ale trudno. Damy jakoś sobie radę. Coś z tej plamy też się zawsze uleczymy, to nie jest najgorzej. Już na trzecim levelu też będzie to inaczej wyglądać, bo będziemy mieć stuna i
Poczuj mój ból!
nie będzie nas tak obijać ten stworek. No jak na razie nie wyszło to najlepiej.
Nie uciekaj przed własnym cieniem!
Także pierwszy itemek sobie złożymy kosmiczny impuls na CD-ki. Później pójdziemy właśnie w budki. I co tam jeszcze byśmy sobie złożyli w sumie?
Pierwsza krew. Przeciwnik pokonany.
No właśnie, może pójdziemy tutaj złowrogość. To będziemy mieć też szybsze cooldowny na R-kę przy okazji. To też nam się przyda. Jak najbardziej do teamfightu, żeby mieć częściej.
Ci, którzy osądzają.
Sojusznik pokonany.
Bo tam się widzę wyprawia na tym bocie, popadali. Dobra, spróbujemy na tą Lux wejść, o ile nie ma warda. Chociaż fajnie by było, jakby nam się udało tutaj. Bo dosyć się wystawia.
Astralna eksplozja!
Też tak, z moją celnością też nie jest za dobrze.
To nie wrogowie zdradzają.
Jak widać w tej poprzednich gierkach.
Nie odwracaj wzroku!
Niestety trzeba będzie poćwiczyć z tą celnością. Dobra, sprawdzimy też jego kampę przy okazji. Chociaż w sumie spróbujmy ją zdejmować.
Erupcja zniekształcenia!
Albo raczej chociaż obić jeszcze bardziej, żeby się nie mogła cofnąć.
Z każdym krokiem wykuwam własne przeznaczenie.
Przeciwnik pokonany.
No właśnie tak jak myślałem, że będzie gdzieś tam z tyłu stała. Nie będziemy mogli nawet podejść do niej. A nasz midlaner też nie szuka jakoś tej okazji, żeby podejść.
Mrok jest w każdym z nas, Lux. Nawet
No raczej tak, raczej nie zabijemy. Nie ma co, jeszcze byśmy prawie padli.
Egzekucja.
Czy tutaj możemy próbować taką akcję? Ciężko powiedzieć, chociaż dobra, udało się.
Owładaniu.
Zrobimy tak, może nam się uda uciec. O ile nasz Amumu z enemy teamu nie ma flasha.
Odcięłabym swe skrzydła, gdyby na świecie była dość mocna stal.
Ale dobra, wyszło nam to jakoś. Co prawda nie najlepiej, ale Lux jeszcze przy okazji straciła wcześniej barierę. Nie mamy jednego fraga, więc mamy 1000 golda. Mamy lekką przewagę na Amumu aktualnie.
Nic tak nie pozwala poczuć, że żyjesz, jak wiedza, że możesz umrzeć.
Sojusznik pokonany.
No ale na bocie tam się cały czas odwala. Polecimy też na topa. Też nie wiem, czy będzie sens w ogóle podchodzić.
Pozwól, że pokażę ci, czym jest upadek.
Dobra, nasz kolega tutaj spalił flesza. No i myślę, że padnie.
Sojusznik pokonany.
Tak, udał się gank.
Przeciwnik pokonany.
No, przydałoby się też W trochę zmaksować na cleara szybszego. Ale raczej w tym meczyku pójdziemy pod full stuna, żeby to połączyć z tym buildem.
Walka wywołuje dużo różnych emocji.
I też wiadomo, jak najczęściej gankować, żeby to wykorzystywać te cedeki.
Erupcja zniekształcenia! Objęcia światła gwiazd!
Bo niestety tutaj nic więcej nie zrobimy aktualnie, jak takie coś.
Nie można zniszczyć strzaskanej duszy.
Chociaż troszkę ją obiliśmy. Nasza Meli tak chyba zaraz padnie, bo się wystawia cały czas.
Światło osłania! Widziałam cię w twojej cenie.
No tutaj raczej padniemy. Tak, Sylas jeszcze użył flesza.
To takie uczucie.
Ma 2-0. Ale tu też nic się takiego nie stało.
Cykl życia i śmierci zaczyna się na nowo.
Na pewno musimy tego Drake'a pierwszego wziąć, bo jest Infernal. Też nam się przyda, więcej damage'u będziemy zadawać. Tylko też nie mamy na razie co liczyć na pomoc z bota. Będziemy musieli bardziej tam chyba się w tym kierunku trzymać, żeby go gankować częściej.
Me skrzydła są spętane, lecz dusza lata wolno.
Bo są póki co w plecy, ale i tak puszują, więc też dziwne.
Puszują i później padają. Także też nie wiem, o co tutaj chodzi dokładnie.
Chodzę, by czuć każde pęknięcie.
No tutaj spaliłem tego flesza, znaczy flesza stuna. Ale dobra, wyczekamy na kolejnego. Tutaj raczej musimy grać. No Alistar nam tu nie pomógł. Na pewno tym wybijaniem. Ale też nie tak to miało wyglądać z mojej strony.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No z tym botem będzie raczej ciężko cokolwiek tutaj zrobić.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Sylas ma 4-0. No nic. Będziemy grać bardziej pod late'a, myślę. Żeby już poskładać tych parę itemków. Na pewno będzie to łatwiej może ugrać. Myślę, że Morganka pod full CD będzie spoko, bo będziemy non stop stunować. Tak, ale tutaj Drake'a skończyli. Raczej nie muszę poczekać te 3 sekundy na stuna. Jest szansa, że tego Amumu bijemy. No raczej nie powinienem uciec. No ale wiadomo.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, nasza Caitlyn wzięła killa.
Tylko śmierć może oddzielić
Też spoko wyszło.
Sojusznik pokonany.
mnie z kamieniem, a ja jestem nieśmiertelny.
No mimo paru sedeków już Q mamy praktycznie co chwilę. Więc już nam się nawet dosyć to podoba. Myślę. Tutaj już Sylas zaczyna schodzić, romuje. No, tu jest chyba wardzik.
Nie każde światło jest darem.
Tak jak myślałem, bo coś nas widział. Przy okazji tak szybko dosyć. No tutaj już musimy raczej sobie zabrać reda naszego i coś kupić, jakieś itemki, cofnąć do bazy. I obstawić te wojdy właśnie. Żeby Amumu też nie sprzątnął ich.
Moje złamane serce wciąż krwawi.
Wróg sieje spustoszenie.
No na bocie dalej tam się rozwala. Non stop padają.
Przeciwnik pokonany.
To właśnie bocie też zabił nasz. Ale on już ma 3-1.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Mumu jest na bocie, tak. Czyli możemy tutaj zabierać. Jak najbardziej. Chyba nie mają tutaj warda. Nie, nie mają. Także możemy na spokojnie sobie
Cień nie jest tak widoczny, jak może się wydawać.
bić to.
Chociaż czyżby Lux schodziła do nas? Lux i Sylas jest, także też
Padłam przez pomyłkę.
czasami padniemy. Ale fajnie by było, jakbyśmy wzięli chociaż te dwa.
Czają cię twoje grzechy.
No właśnie.
Coś nowego.
Już nie chciałem flashować. Ale spodziewałem się tego właśnie, że wbije nam tutaj Sylas. Chociaż on bardzo często to robi, roamuje, ma 5-0. Jest praktycznie na każdej linii.
Do boju.
Bo muszę więcej wardów wywalić w takie okolice. Jak właśnie tutaj. Czy na koło Drake'a. Żeby nas nie mógł zaskoczyć, tak jak teraz.
W tych cieniach widzę
Tak, CDK mamy 20 ability haste'u. Na początek myślę nie jest źle. Chociaż wiadomo, że przydałoby się już więcej.
Przeciwnik dominuje.
Ziemia oddaje twoje cierpienie.
Przeciwnik pokonany.
Tutaj nam idzie, Malzahar zabił. Z bota zszedł Malzahar. Pewnie R-kę użył. Polecimy do tego bota. Może coś się uda ugrać, o ile w ogóle trafię stuna. Też by było
Błędy.
fajnie trafić. Tak, tak, zabijamy. No tutaj jest szansa, że padniemy. Bo Alistar no też tak wybija. Jeszcze chyba gościu combo nie umie
Zostałam zdradzona.
rzucać. No tutaj ryzykujemy bardzo, bo Sylas tak pewnie wbije w nas. Przy pierwszej lepszej okazji.
Cnotliwość to pęknięta tarcza, którą roztrzaskam.
O ile jeszcze został tutaj na linii. Nie ma many, więc tak się cofniemy. Nie ma też co oddawać kilka niepotrzebnie.
Drobne uciechy ubarwiają nieśmiertelność.
Sojusznik pokonany.
No, będzie nam brakować nic z 300 golda około. Nawet 300 gold, 320 tak. Coś takiego. Do itemku pierwszego.
Pryzmatyczny ogień!
No myślałem, że troszkę lepiej nam tutaj pójdzie.
Ci, którzy latają pośród chmur, tracą z oczu to, co dzieje się w dole.
Ale trochę potrwa zbudowanie tego buildu.
Chociaż i tak chyba więcej zrobiliśmy jak Amumu. Póki co.
Miłość też może nas spędzić.
No tego Drake'a by się przydało wziąć, ale też nie wiem, czy bot zejdzie mi pomóc. Raczej solo też nie chcę ryzykować. Patrząc na to, jak Sylas gra,
Przeciwnik pokonany.
Poznasz mnie po moim...
który jest wszędzie praktycznie.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Gdzie byśmy nie poszli, no właśnie, już tutaj są. Potrzebował pomocy tutaj. To jest raczej do oddania Drake.
Czy mowa o łańcuchach, czy o skrzydłach?
Tak, niestety nic nie zrobię tutaj.
Wszyscy jesteśmy spętani.
Nawet chyba nie będę próbował tego zabierać. Chociaż zbieramy się całą drużyną. No i dobra, coś tam zabraliśmy. Smoka nam się udało. Zabiliśmy, ale padliśmy. Nie wyszło to najgorzej. Tak, jest.
Koniec serii.
Na razie jest 2 do 2.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Nie jest tak źle. O!
Przeciwnik pokonany.
Jeszcze zabili z bota.
Przeciwnik pokonany.
Także całkiem fajnie wyszło. Opłacało się paść.
Cykl życia i śmierci zaczyna się na nowo.
Drake zestylowany, zabici. Także to mi się podoba. Aktualnie mamy co 7 sekund, to i tak jest bardzo długo. A pół wiadomo, i tak się skraca i dodaje damage.
Nie wyrzeknę się twojemu ani błędu.
Więc W mamy tak co chwilę. Kupimy reda, pójdziemy tego Aatroxa zgankować.
Kształtują nas wrogowie.
No i dobra, raczej mamy to. Oj, zmisowałem klatkę.
Przeciwnik pokonany.
Ale dobra, i tak go zabiliśmy. No tutaj troszkę mi nie poszło.
Moje skrzydła nie pamiętają już wiatru.
Czy tutaj byśmy chcieli Herolda próbować? Pewnie za chwilę tak, chociaż tutaj już Lux widzę schodzi gdzieś. Czemu mu nie zrobił swojego blue? Nie zrobił. Że możemy mu ukraść. To się przyda bardziej.
Też na pewno go zirytujemy trochę tym, że mu oczyścimy kampy w dżungli.
Przyznaj się do słabości!
Dobra, tutaj poczekamy, bo tutaj coś się dzieje, widzę na tym. Tutaj nam przyjdzie 3 sekundy.
Niegdyś byłam pełna wdzięku. Teraz wypełnia mnie
Czy uda nam się go zestunować? Tak, udało się, padnie.
Udało ci się zabić wroga.
Ale my też niestety padniemy, jeszcze mu sflashował tutaj.
Odczuwaj dumę, więc
To nic.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
1 za 1. Mogło to wyjść lepiej, ale dobre i to. Nie ma też co narzekać. Co byśmy sobie tutaj jeszcze złożyli? No na pewno na podpalenie, ale też próbujemy pójść pod R-kę. Cooldowny, chociaż pierwsze to złożymy. 20 ability haste'u będzie w tym przy okazji.
przechodziłam przez gorsze rzeczy.
No i jeszcze damage w czasie, tak, z podpalenia.
Przeciwnik pokonany.
Więc jak najbardziej z W zestakuje się to. Nami będzie elegancko. No staty moje 2-5, no nie za ciekawie to wygląda.
Sprawiedliwość to kłamstwo.
Ale ważne, żebyśmy wykonywali to, co mamy.
Ja mam własne prawo.
Chociaż tych ganków i tak nie zrobiłem jakoś szczególnie dużo. Powinienem chociaż 2 razy tyle przynajmniej zrobić. To już by to jakoś wyglądało.
Sojusznik pokonany.
No tutaj Sylas znowu zszedł. Czy tutaj mamy szansę go zabić? Chyba nie, bo tutaj mają wszędzie wardy. Chociaż nie, tutaj nie postawili. Chyba się cofnął w tych krzakach. Drake jest dopiero za 50 sekund.
Pokażę im, jak wygląda prawdziwy upadek.
To możemy sobie kripki zabrać z mida. Aj, kanonek się nie udało zabrać kanona.
Ja wybuch!
No tutaj też niepotrzebnie wbijam w te stuny.
Cierpiałam za objęcia światła gwiazd!
Seryjny zabójca.
No i dobra, zabiliśmy.
Owładaj. Do wizji nie potrzeba światła.
Zniszczono twoją wieżę.
Chociaż gdzie nas puszowali towera? Chyba na topie. Tutaj idzie Amumu, ale nie mamy flesza. Nie flesza, stuna. Ciągle się mylę.
Miała uratować.
No i dobra, mamy tego Sylasa. Tutaj zabijemy coś jeszcze.
Przeciwnik pokonany.
No byłoby fajnie. Tak.
Seryjny zabójca.
Many nam zaczyna brakować.
Przeciwnik pokonany.
No, czy coś jeszcze tutaj zrobimy?
Czas im pokazać, że się nie mylą?
Nie, dobra, nie ma co więcej. Próbować, tak ładnie wyszło. To jeszcze zabierzemy przy okazji tego kampa. Jeszcze żabę mu zabierzemy też. Chociaż nie, pójdźmy na Drake'a, tak praktycznie jak spingowali. Na pewno lepiej wyjdzie nam ten Drake, jak takie coś. Jeszcze tym bardziej jak Momo nie żyje. W sumie darmowy Drake, tak?
Nie kocham tego bólu.
Jeszcze kanonka i parę creepów sobie zabierzemy.
Służy mi za broń.
13 go trafią, tak, nawet nie byłem potrzebny. No gierka nabiera jakoś tempa. Coś tam nasz bot wrócił do gry. Spoko jest.
Poczuj swą winę!
Trzeba będzie za chwilę się cofnąć po itemek. Spróbować tego Atakana też zabrać.
Pustoszenie.
No już teraz się healujemy z W dosyć dużo.
Jesteśmy sumą naszych błędów.
Praktycznie cały czas na full HP.
Nie do powstrzymania.
Czy tutaj będzie jakaś okazja, żeby wbić cokolwiek? No Aatrox puszuje. Dalej tego topa. Męczy tam.
Demacja nauczyła się tego samego.
Seryjny zabójca.
No tutaj raczej też Malzahar padnie.
Dominacja.
Tak, fajnie wyszło. Mamy jeszcze towera do tego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tutaj Aatroxik idzie.
Dwa trupy.
Też raczej <laughs> nic nie będzie w stanie zrobić. Jednak te cedeki się przydają bardzo dobre. Dobre są w tym meczyku. Żeby non-stop stunować ich. O ile trafiamy oczywiście.
Niektórzy modlą się do przeznaczenia.
No tutaj raczej Sylas coś będzie kombinował.
Tworzę własną.
Akurat RK Alistara. O, jeszcze jeden hit od towera i niestety padniemy.
Legenda.
Aj, nie spojrzałem na R-kę.
Dwa trupy.
Ups. No, brakuje nam 100 golda do itemku.
Pustoszenie.
No, mamy 60 ability haste'u, więc całkiem sporo już.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No też pewnie meczyk tak się za chwilę skończy.
Więc chociaż żebyśmy jeszcze jeden itemek złożyli pod cedeki. Już. O ile nam się uda w ogóle. A, jednak będziemy mieć na itemek. Akurat się zrespimy, poczekamy te 10 golda.
Do boju!
Troszkę dodatkowego damage'u nam wpadnie z podpalenia. No co jeszcze byśmy mogli sobie złożyć tutaj? No już wiadomo.
Moje skrzydła są ciężkie, lecz nie tak ciężkie.
Wszystko pod AP, żeby miał cooldown i na końcu Rabadon na dobitkę i będzie ok. Tutaj się coś dzieje, nam idzie.
Wiem, co czują moi wrogowie.
Sylas jak zwykle chodzi.
Ich strach jest uzasadniony.
On jest dosyć szybki. I tak nam zdąży uciec. No tutaj to możemy ewentualnie próbować go zajść.
Mój cień wyprzedza światło mej siostry.
No raczej przeskoczył tam, więc będzie grał raczej. A jednak nie.
Pustoszenie.
Myślałem, że będzie pod Executa grał. Ale
Legenda.
nie udało mu się tak.
Naprzód przez tę niezmienną krainę.
Nie wyszło pewnie tak jak chciał. Dobra, tutaj pójdziemy. A jednak zniknęło te blue.
Legenda.
Tutaj pójdziemy, damy mu tarczę, chociaż też niepotrzebnie.
Nie do powstrzymania.
I tak nic. No i poddali się, także możemy sobie splashować. No buildzik spoko, myślę. Pod AP jak najbardziej. Fajnie się tym gra dosyć.
Zwycięstwo!
Także kolejne zwycięstwo wpadło. No to co, do następnego. Cześć.